Witam wszystkich. Przejechałem właśnie parę tysięcy kilometrów swoim rowerkiem, moim dziancikiem, talonikiem, Talon jeden, który spisał się bardzo dobrze, ale jest pewien problem. Problem natury technicznej, kompatybilności, bardziej bym powiedział. Coś takiego występuje. Cofa się łańcuch, cofa się łańcuch przy, przy szybkim jakby cofnięciu do tyłu yy, korby i potrafi się zablokować, co powoduje tutaj takie brzydkie obdrapania. Yy, doczytałem się, że ten model ma sprzedawaną przerzutkę yy, dwa blaty z przodu, Praxisa, oczywiście wszystko fajnie, i z tyłu ma jedenastkę. jedenaście blatów, ale do tego wszystkiego do, do, dodana jest mm, przerzutka Deore cztery tysiące sto. I tu jest właśnie ten chyba problem. Dlatego, że ta przerzutka nie jest kompatybilna z napędem jedenastorzędowym, tylko maksymalnie dziesięciorzędowym. Nie wiem, dlaczego tak zrobił Giant w tym modelu. Może to był problem z dostępnością części w tamtym, w tamtym okresie. Ktoś mi to, ktoś mi zwrócił uwagę na to na jednym z filmów, w którym prezentowałem po zakupie Talona i faktycznie sprawdziłem sobie, ponieważ no nie jestem jakimś profesjonalistą, sprawdziłem, faktycznie ta przerzutka nie obsługuje jedenastu rzędów. Tu jest oczywiście tak ustawione, że ona sobie obsługuje, wszystko chodzi płynnie, ale ten łańcuch jednak trochę się, o widzicie, on się po prostu jak do tyłu cofniemy yy, korbę, to on po prostu nie nadąża. Podejrzewam, że jest to związane z brakiem sprzęgła oraz z zbyt słabą śrubą, yy, śrubą, yy, zbyt słabą yy, sprężyną. I zakupiłem oto coś takiego, czyli model, który teoretycznie i według specyfikacji powinien pasować, czyli do pięć tysięcy sto. Deore pięć tysięcy sto. On posiada już sobie tutaj tą, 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 posiada już tutaj, ee, gdzie tutaj jest? O! No, tutaj, proszę bardzo. Przełącznik, ciach, sztywniej, Luźniej, czyli sprzęgiełko, tak? Napis na, na tym jest zgodnie ze specyfikacją, że do maksymalnie pięćdziesięciu jeden zębów e, obsługuje tutaj tylną zębatkę. Ja mam tutaj oczywiście mniejszą, ale to nie ma znaczenia. Kiedyś sobie to zmienię. Tak czy inaczej, najważniejsze dla mnie było to, żeby sprawdzić, czy, czy to ma sens. Ta jest przeznaczona do dwunastu, do jedenastorzędowych, do jedenastorzędowych napędów. Tamta jest przeznaczona do dziesięciu. Zobaczymy. Sprawdzimy, czy ten efekt tego cofania łań-, o, cofania łańcucha będzie widoczny i będzie odczuwalny w trakcie jazdy, tak jak przy tej. Oczywiście ja się do tego przyzwyczaiłem i jakby używając ten rower starałem się nie e, szarżować, ale mimo wszystko tutaj łańcuch czasami potrafi się zaczepić i brzydko powoduje takie ob-, obdrapania. Nie wiem, czy to ma wpływ na sztywność później i na wytrzymałość tego widelca, trójkąta, ale na pewno, na pewno tak nie powinno być. Zobaczymy. Sprawdzimy sobie jeszcze wagę tego cuda, czy to jest jakaś różnica, ponieważ w cenie, jak dzisiaj patrzyłem, mm, praktycznie tam jest chyba dziesięć złotych różnicy między cztery tysiące sto a pięć tysięcy sto, więc ja nie rozumiem, dlaczego producent nie dał od razu odpowiedniej przerzutki. Pyk, trzysta pięćdziesiąt pięć gramów. Zaraz odkręcę tamtą i sprawdzimy, ile ona waży. Jest troszeczkę u mnie ciemno teraz, więc może GoPro tutaj nie za bardzo pokazać odpowiednio jakościowo, ale no ale jakoś to powinno być tutaj odczuwalne. Ciach.
A, czyli no tak, będziemy musieli rozszczepić łańcuch. Yy, dobra. No to muszę, muszę niestety tutaj wziąć rozpinacz. Albo zrobię coś innego. Nie zrobię, nie będę rozkuwał łańcucha, ponieważ nie ma spinki tutaj w tym łańcuchu, więc po prostu rozkręcę sobie tutaj po prostu najnormalniej w życiu. O, kółeczka. Nie będzie problemu z tym. To samo zrobię w tamtym drugim. O. I pewnie to w jakiś sposób nam załatwi sprawę. O, jest sprawa załatwiona. Ciach. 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 Hmm. Tutaj mamy sprawę taką, że żeby wyjąć sobie tutaj linkę, musimy ją obciąć. Niestety tego już nie, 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 nie uniknę. No dobra. Przerzutka zdemontowana. Trzeba ją tylko o, skompletować, ponieważ no będzie na pewno jeszcze służyła w którymś z rowerów, ponieważ jest to dobra przerzutka. Sprawdzimy tylko, jaka jest jej waga. Czy to jest jakaś tam różnica. Poprzednia ważyła trzysta pięćdziesiąt siedem, a ta waży trzysta piętnaście, czyli jest lżejsza troszeczkę. Ja podejrzewam, że jest to związane z tym, że tutaj ma to to sprzęgło i tyle. Przy tego typu, tej klasie roweru to to nie ma żadnego znaczenia. Oczywiście, no wiadomo, no, czym lżejsze, tym wszystko jest lże-, lepsze, ale no na pierwszym tutaj um, po pierwsze powinno pasować, tak? To tu nie pasuje, to pasuje. Zobaczymy, jak to w praktyce. Montujemy.
No, przerzutka zamontowana. I widać, że już nawet przy wyłączonym sprzęgle, o, jest minimalny jeszcze, ale to w ogóle jest zupełnie nie ma porównania z, z tamtym. Jak włączymy sprzęgło, czyli jeszcze sztywniej, to w ogóle no, efekt nie występuje praktycznie. Oczywiście, że tam trzeba będzie jeszcze wyregulować biegi, bo tutaj na pewno jeszcze nie jest, ale w ogóle czuć, że to wszystko to jest zupełnie inna sztywność. To jest naprawdę sztywne wszystko. Czyli każdy posiadacz Talona jeden z dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, no zalecane jest, żeby tą po prostu przerzutkę wymienić. To jest koszt sto pięćdziesiąt złotych, dokładnie sto trzydzieści osiem złotych na Allegro w tej chwili kosztuje oryginalna. Przychodzi normalnie z polskiej dystrybucji, nie jakaś tam chińska. Eee, I no chyba trzeba to wymienić po prostu, żeby nie było tego efektu, co tutaj się pojawia. Przetestuję jeszcze na jeździe w ciągu dnia. Pojadę sobie, przejadę się, jutro sobie wyreguluję dokładnie przerzutki i myślę, że to będzie właśnie to. Za sto trzydzieści złotych no wyeliminowałem ten nieprzyjemny efekt, który e, czuć, naprawdę czuć jak się jedzie. Ja jeżdżę bardzo ostrożnie i zwracam na to uwagę, żeby z łańcuchem się nie działy dziwne rzeczy. Przerzutki staram się przy-, przerzucać w momencie, kiedy faktycznie jest do tego, są do tego warunki, ale i tak kilka razy spadł mi łańcuch, który mi się tutaj zaczepił i, e, przy próbie nawet przekręcenia do przodu właśnie to się stało. Więc no tak nie może być. Trzeba tą przerzutkę wyrzucić, e, znaczy wyrzucić, wymienić na model pięć tysięcy sto i będzie po problemie, uważam. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam wszystkich.